Cześć! Dziękujemy Izacz XD za nominację.
Do Hot16challenge 2. Link do zbiórki macie w opisie filmu.
A oto nasza gorąca szesnastka. 3, 1.
2, Co się stało? W świecie zawrzało. Jest wiele zmian, ja w domu sam. Nie poddamy się, pokonamy lęk. Co z tobą, brachu? Nie rób obciachu. Te proste dźwięki powstają od ręki. Dziś głos niesiemy, bo pomóc chcemy. To od siebie dajemy, bo dobrze wiemy, że bez medyków świat nie miałby żadnych szans. Ty też to na pewno wiesz. Więc przyłącz się, więc przyłącz się. Ten czas zaskoczył wszystkich nas. Ten czas nie zabije radości w nas. Ten czas zapamiętam ty i ja. Ten czas. Ty też możesz coś od siebie dać. Ten czas. Na pewno kiedyś będzie past. Ten czas. Wykorzystajmy dobrze. Wykorzystajmy dobrze.
Pamiętajcie, że warto pomagać.
A my nominujemy do Hot16challenge
Paulinę i Mateusza z kanału Obydwoje,
Mama Yoto Vlog,
Monikę i Sebastiana Antczak
i Marcina Mazura.
A tutaj jest moja gorąca szesnastka.
To na razie, pa!